Zastanówmy się, czym jest temperatura. Skoro im prędkość cząstek jest większa, tym energia kinetyczna tych cząstek jest oczywiście też większa. A skoro energia jest kinetyczna większa, to objawem tej energii kinetycznej jest oczywiście wzrost temperatury. Czyli temperatura jest miarą energii kinetycznej cząstek. Energii kinetycznej cząstek. A co by się stało, gdyby energia kinetyczna cząstek spadała? No to by spadała temperatura. No to by też spadała prędkość cząstek. A co się stanie? A co by się stało, gdyby prędkość cząstek wynosiła 0? No to znaczy, zgodnie ze wzorem na energię kinetyczną 1/2 mv kwadrat, jeśli prędkość jest 0, no to i energia kinetyczna musi wynosić 0. A skoro energia kinetyczna wynosi 0, no to i temperatura wynosi 0. I na tej bazie tego rozumowania pan Kelvin stworzył skalę temperaturową. Stworzył skalę temperaturową, tak zwaną właśnie skalę Kelvina, i właśnie ustalił pierwszy punkt swojej skali, temperaturę 0. Mówimy o temperaturze, że 0 Kelwinów. Jest to taka teoretyczna temperatura, w której ustaje wszelki ruch cząstek. Dla znanej nam skali temperaturowej, czyli skali Celsjusza, temperatura równa 0 Kelwina to jest minus 273,15 stopnia Celsjusza. Teoretycznie jest to tak zwane zero absolutne.
Nie istnieje niższa temperatura niż minus 273,15 stopni Celsjusza lub 0 stopni Kelvina. Skoro wiemy, że tak zwane zero absolutne czy zero bezwzględne dla skali Kelvina to jest 0 kelwinów, czyli ustaje wszelki ruch cząstek, dla skali Celsjusza to jest minus 273,15 stopnia Celsjusza, to należy jednoznacznie stwierdzić, że 0 kelwinów to jest tyle samo, co minus 273 stopnie Celsjusza. No te 15 setnych sobie opuścimy dla ułatwienia obliczeń. Więc spróbujmy sobie teraz zrobić kilka ćwiczeń porównujących skalę Kelvina ze skalą Celsjusza. Tu będzie skala Kelvina, a tu będą stopnie Celsjusza. I teraz 10 stopni Celsjusza. Ile to kelwinów? Skoro 0 kelwinów to jest minus 273 stopnie Celsjusza, to 0 stopni Celsjusza to będzie 273 kelwiny. To 10 stopni więcej Celsjusza to będzie 10 stopni więcej Kelwina, czyli 273 kelwiny plus 10 równa się 283 kelwiny. Tak to należy rozumieć. No to teraz zróbmy tak. Ile to będzie 373 kelwiny? Wiemy, że 273 kelwiny to jest 0 stopni Celsjusza. A tu jest, widzimy, że 100 razy więcej. Czyli 373 minus 273 równa się 100 stopni Celsjusza.
Może jeszcze jeden przykład? No to proszę mi powiedzieć, 200 kelwinów. To ciepło czy zimno? Ile to jest stopni Celsjusza? Porównując tutaj te nasze zapisy, skoro 0 stopni to jest 273, no to 200 będzie 73 stopnie niżej, czyli będzie minus 73 stopnie Celsjusza, prawda? Czyli będzie 200 kelwinów to jest bardzo zimno. A w takim wypadku 300 stopni Celsjusza, ile to będzie kelwinów? To będzie prościej, po prostu trzeba do 273 dodać 300, czyli to jest 573 kelwiny. No to spróbujcie teraz sami rozwiązać następujące zagadnienie. 150 kelwinów, ile to jest stopni Celsjusza na przykład? Albo minus 50 stopni Celsjusza, ile to jest kelwinów? 400 kelwinów. Ile to jest stopni Celsjusza? Czy 50 stopni Celsjusza, ile to jest kelwin? Włącz sobie pauzę, spróbuj samodzielnie, za chwilę pojawi się rozwiązanie. No i sprawdzamy wyniki. 150 kelwinów to jest bardzo niska temperatura, to jest minus 123 stopnie Celsjusza, bo te dwie liczby, proszę, się sumują do zera. 150 plus 123 jest 273. 223 kelwiny to jest minus 50 stopni Celsjusza. Znów te dwie liczby się sumują do 273 kelwinów. Tu mamy 400 kelwinów, czyli powyżej zera Celsjusza, czyli od 400 odejmujemy 273 i wychodzi 127 stopni Celsjusza, czyli 400 kelwinów to już jest bardzo gorąco. A 50 stopni Celsjusza to jest 50 plus 273, czyli 323 kelwiny. Jeżeli tak wyszło, to gratuluję. Jeśli nie, to proszę sobie cofnąć lekcję i spróbować jeszcze raz.